Cześć, witajcie. Przed Wami kolejny Jeep Wrangler, tym razem czarna bestia zmodyfikowana przez firmę Jeepers, którą doskonale znacie, ponieważ ostatnio przedstawialiśmy Wam już jeden egzemplarz zmodyfikowany właśnie przez tę firmę. Byliśmy także uczestnikami największego zlotu na Middle East, organizowanego przez właśnie Jeepers. Jest to Wrangler w specyfikacji GCC w wersji Sahara z wnętrzem w fajnej kolorystyce brązowo-czarnej z dużym ekranem LCD. Fajne felgi marki Denso, fajne opony Mickey Thompson amerykańskiej produkcji. Auto naprawdę wyróżnia się wśród innych Wranglerów przede wszystkim tym, że ma absolutnie zdrowe nadwozie, bez grama korozji. Bardzo fajne, modne dodatki od Jeepersów, piękny czarny lakier. Auto ma wszystkie szyby fabryczne, nie uczestniczyło nigdy w żadnym wypadku drogowym. Jest to wysoka wersja wyposażeniowa Sahara. Przebieg to zaledwie 120 tysięcy kilometrów. Oświetlenie LEDowe JL Style. Jednostka 3,6 litra V6 Pentastar. Generalnie top of the top w super cenie. Już dzisiaj w naszej ofercie.